Dostałem zlecenie. Tort. Taki tort miałem zrobić na 8. urodziny takiego jednego jegomościa. No to biorę się do roboty od razu, bo co? Biszkopt, nie? Białka ubijam, oddzieliłem żółtka, wiadomo, to strasznie to trwa długo, no ale mi się udało ubić, nawet nie wylata. Bałem się, że mi wylaci. Żółtka dodaję, no i potem suche. Mąka, mąka ziemniaczana, wiadomo, cukier, wszystko to idzie, nie? Jak to biszkopt, jak biszkopt, nic nie zrobisz. No ale zrobiłem dużo, bo chciałem duży tort. No i 3 od razu. Na szczęście dzięki Bogu miałem jakieś takie w domu tortowniczki. <laughs> No tu prosto, prawie, prawie równo. No i do piekarnika to poszło. Się upiekły. Teraz tak, i pierwsza warstwa miała być z jabłkiem prażonym. To więc prażę. Bez cynamonu, bez cynamonu! Teraz mus, więc bita śmietana. Jednak znalazłem większą miskę i ubiłem śmietanę. Ledwo. Hehe, tak się cieszę. Zalewam to wszystko białą czekoladą. A może podam na dole, jak to jest, jakie mam proporcje. <laughs> Mieszam delikatnie, żeby mi to się nie zważyło, ani nie osiadło. Dobre. Biszkopty pocięte. Wypełniam jabłkiem, no i musem. Takie było zamówione, takie mam zrobić, no co ja zrobię? Nic nie poradzę. Teraz te mniejsze. Mus. No to będą te, o, truskawki. <laughs> No i trochę jeszcze musu. No i to uklepuję tym na górę. I takie najmniejsze, te górne, to nie miałem już takiej foremki, no to w jakiś taki słoiku zrobiłem czy coś. A, ważne, że działa, nie? Kombinuję. No to w domu jestem, nie w robocie. Dobra. No i to do zamrażalnika. Musiałem mięso wyjąć i wsadziłem, żeby mi to zamarzło, nie? <laughs> Tak jest, zadowolony jestem. No i teraz ja sobie spreparowałem wcześniej takie masy cukrowe z kolorami, bo żeby było kolorowe, nie? No i to robię. To nie znam się na tym. Ręce mam za wielkie, no ale jakoś to idzie, nie? To obkrawam tak o. No i to o, ten, tu, te. O, pierwsza warstwa. Teraz ta największa będzie, bo ta zielona z jabłkiem. Przymarzło, to trzeba odkroić, wysmarować tym masą jeszcze, żeby mi ta masa cukrowa potem nie zlatała. No i tak o, pokażę wam, jak wałkuję tą masę cukrową. No tak, tutaj, tutaj, w tą stronę, teraz w tą, żeby było cienkie. O, o. To całym ciałem trzeba. Dziurka mi się zrobiła, ale zalepiłem. O, i jakoś tak o. No to. Nie wiem, czy mówiłem, ale wspaniale gotuję. <laughs> O. No i tak to mniej więcej stoi. W środku są słomki, żeby mi to się nie rozwaliło. No ale tak o. Ja tam nawet byłem zadowolony. Takie 3 na 10. Patrzcie. Porównajcie sobie. No, w miarę taki sam. <laughs> A! I zapraszam na trasę koncertową. Jesienną. Na razie jest Kraków, Brzesko i Warszawa. Kupujcie bilety na Kup Bilecik, bo schodzą jak ciepłe te parówki. Tam będą jaja i inne różne produkty. <laughs> Więc zapraszam. Pilnujcie tego. No i tam wiadomo, na tych mediach to też polubiajcie i szerujcie, szorujcie. <laughs>